No i się zaczęło. Team of the Year! Nie będę tutaj podważał tych dość wątpliwych wyborów w tym konkursie popularności, natomiast jedno jest pewne, z tej okazji dostajemy najlepsze karty w Ultimate Team i tak też jest tym razem. Na moim koncie znajduje się 61 900 FIFA Pointsów. A pierwsi do trafienia w tym roku są napastnicy. Nowość EA postanowiło tym razem odwrócić całą sytuację, nie wiem, co wydarzy się dalej. Natomiast mamy do trafienia Suareza, Messiego i Ronaldo. Wersję Team of the Year, pięknie wyglądają te karty. Oczywiście jeżeli wy chcecie potwierać paczki, możecie kupić sobie FIFA Pointsy w sklepie Xbox, korzystając na przykład z kart przedpłaconych, które można znaleźć w sklepach z elektroniką. Dobra, intro skończone, moi drodzy, otwieramy paczki za 50 tysięcy. Nie wiem, ile uda nam się dzisiaj otworzyć, troszeczkę ich jeszcze zostało, tam 34 tysiące. W pierwszej paczce za 50 tysięcy SPO Rooney to jest ok karta. Schweinsteiger, w ogóle trójka z Manchesteru, ciekawie, ciekawie. No ale poza tym raczej nic. Oczywiście otwieram już 28, dobra, szybko, szybko. Jest walkout? To jest walkout? To nie jest walkout? Przecież zacięło się, ale to chyba przez serwery, a niekoniecznie przez grę. Fonte, tak czy inaczej 83 overalla. Wszystkie karty będę sobie zachowywał, żeby potem może je sprzedać, może jakieś SBC fajne zrobię. No a tutaj, jak widzicie, niewiele ciekawego. Lopez znowu nam się trafił jako duplikat. No dobra, no to w takim razie, moi drodzy, Fonte, no coś tam może jeszcze się sprzeda, bo są te SBC, tak? Kolejna paczka, moi drodzy, za 1000 fiapońców i w środku nie ma toty, to zauważyłem, jest Diarra, 83 overalla. Ale przynajmniej nie ma duplikatu. Kolejna paczuszka, 22, ubywa tych paczek, ubywa tych paczek, tutaj walkoutu też nie ma, no... Nie chcę przyspieszać, Casemiro to jest, tak jest, ale wiem, że ciężko będzie tutaj trafić. Martial jest, Martial jest, to jest spoko. Kolejna paczka, 44 minuty do końca, ale oczywiście to nie wytrwa, bo wszystkie skończą się wcześniej. Slimani, tak, napastnik z oczywiście Leicester City. 56 900 punktów nam zostało, moi drodzy. Tutaj nic, wyrzucamy to oczywiście, nie jest to nam potrzebne. Carrick, znaczy bierzemy do klubu, tutaj duplikaty sprzedajemy. No i kolejna paczka, moi drodzy, 19 zostało. Oj! Nie, to znowu było zacięcie serwera. Chociaż mamy tutaj dużą flarę, jest to Trippier, to jest Trippier, prawda? Tak jest, no ale dobrze wyglądająca karta, dobry prawy obrońca, no prawy cofnięty skrzydłowy, prawy obrońca. Co mamy? Carvalho jeszcze, Kagawa, Martial znowu, oczywiście bierzemy do klubu tych, których nie mamy i tutaj Martiala sobie i może Kentrao zabierzemy na listę transferową. Lecimy dalej, nie powstrzymujemy się, nie wiem, ile uda się tych paczek zrobić, pewnie w tytule już macie, ile udało się mi ich otworzyć. Środkowa obrona Williams, no to nie jest osoba, jakby to był Bale, to jasne. Kolejna paczuszka, 13 tysięcy ponad do końca, nadal nie mam ani jednego walkoutu, co jest grane, proszę.
Znaczy ja nie będę narzekał, wiadomo, nie będę narzekał, bo powiem szczerze, koniec z narzekaniem, tak? Koniec z narzekaniem, będę się cieszył z tego, co jest, ale fajnie by było, gdyby te 50K dały coś więcej. Kolejna paczuszka, 14 tysięcy jeszcze do końca, także spokojnie, damy radę. To jest walkout, to jest walkout, to jest walkout! To jest taka średnia flara. To jest Francja. Nie, to jest Chile, to będzie Sanchez, tak jest, moi drodzy. Mamy walkoucik, karta, która warta pewnie była 100 tysięcy, teraz już pewnie mniej, przez to, że rynek troszeczkę się załamał. 87 overa, Alexis Sanchez, czyli najlepszy zawodnik w Arsenalu, trafia do naszego klubu, reszta dość taka średnia, ale Alexis jak najbardziej bierzemy. Lecimy dalej, lecimy dalej, 10 tysięcy do końca, no tutaj walkoutu już nie ma, wiem, kto to będzie. Środkowa obronna Vertonghen, ale raczej Vertonghen to będzie. Tak jest, Vertonghen, Quaresma, no nic, bierzemy. I szybko otwieramy kolejne. Czy uda się jeszcze z 2-3 otworzyć? Jagielka sobie wyślemy do klubu. No i tak, 5000, 50 tysięcy, 1000 FIFA pointsów. Leci oczywiście za FIFA pointsy i nic. No w środku też nic, absolutnie. Moi drodzy, jeszcze jedna paczka na pewno. Jeszcze jedna paczka. To jest walkout? To jest znowu walkout. I kto to jest? O, niestety, aż Hiszpania. Hiszpanii nie ma takiej, może Iniesta. Busquets! O ja! No ale powiedzmy, że Patricio jest Busquets, nie jest najgorsza ta paczka, prawda? Jeszcze Dany go sobie wyślemy, quicksellujemy i kogo tu jeszcze mamy? Ile mamy jeszcze do otworzenia? Jeszcze na pewno jedną otworzymy, moi drodzy. I w ostatniej paczce dzisiaj, bo już wątpię, że zostanie nam na później, to niestety. Ach, Manolas. Tak, moi drodzy, i paczka nie jest już dostępna. Zerknijmy jeszcze na klub. Tutaj mamy właśnie takich zawodników. Dzisiaj oczywiście Sanchez, Busquets trafiony. Reszta też w większości jest dzisiaj potrafiana. 83, 84 zawodników. I to by było, moi drodzy, na tyle. Co prawda dzisiaj Blue nie udało się trafić, ale otworzyliśmy parę fajnych paczek. Był Alexis Sanchez, był Busquets. Da się lepiej, oczywiście, i to udowodnię. Mam nadzieję, że przynajmniej tego jednego trafimy. Oczywiście zapraszam Was też na sklep jacob11.pl po jakąś fajną koszulkę, taką na przykład jak ja dzisiaj noszę, jeżeli jesteście fanami Manchesteru albo kogoś innego, macie do wyboru. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia!